Mateusz, gratuluję strzelonej bramki i wygranej. No jak się rehabilitować po przegranej, to chyba w taki sposób jak dzisiaj Lechia.
Tak, dokładnie, no tym bardziej po tym ostatnim meczu dzisiaj mieliśmy tylko w głowie, żeby wygrać ten mecz. No fajnie się złożyło, szybko strzelona bramka, druga, trzecia tak naprawdę. Szkoda tej czerwonej kartki, ale z przebiegu meczu całego, przepraszam, z całego meczu, no to nawet po czerwonej kartce gdzieś tam Stilon za bardzo nie mógł nam zagrozić. Strzeliliśmy w 10 na 4, no i myślę, że był mecz zamknięty, aczkolwiek szkoda tej bramki straconej w 90. minucie ze stałego fragmentu, no ale nie narzekamy ogólnie, 4-1, jesteśmy zadowoleni.
Wyglądało to dzisiaj tak, jakbyście kapitalnie przeanalizowali to, co jeszcze miał problemy Stilon tydzień temu, bo znowu tracili bramki w podobny sposób. No w zasadzie nie mieli za bardzo, mam wrażenie, w pewnym momencie sposobu po prostu jak waszą tą ofensywę zatrzymać.
No dokładnie, no po to robimy gdzieś te analizy, trener analizuje, później tak jak dzisiaj po meczu ogląda już następnego rywala, 2-3 mecze, no i po to to robimy, żeby właśnie takie wnioski wyciągać i skupiać się na błędach, jakie Stilon gdzieś popełniał w poprzednim meczu i to wykorzystywać. I myślę, że dzisiaj taki plan był i realizowaliśmy ten plan na boisku i dało to efekt w postaci wyniku dzisiejszego.